W najbliższą sobotę, 8 listopada, na rzeszowskim rynku odbędzie się koncert w ramach projektu Współpraca bez granic – Podkarpacie dla Ukrainy. O szczegółach tego przedsięwzięcia mówił na konferencji członek zarządu Bogdan Romaniuk.
Pomysł powstał, by w kontekście tego, co się dzieje na Ukrainie, spróbować przyjść z pomocą mieszkańcom Ukrainy. Oczywiście mamy na uwadze wspólną granicę, która, przypomnę, wynosi w linii ciągłej 239 km, a to w jakimś sensie też zobowiązuje, ale również i współpraca, którą od 2000 roku mamy z obwodami lwowskim, tarnopolskim, odeskim i iwanofrankowskim. I oczywiście solidarność z narodem ukraińskim, która no, chcemy, by wyraziła się poprzez to wydarzenie, poprzez ten koncert.
Do organizowanej przez samorząd województwa akcji na rzecz Ukrainy przyłączyła się Fundacja Otwarty Dialog. Podczas koncertu fundacja będzie zbierać pieniądze i rzeczy, które trafią do ukraińskich uchodźców potrzebujących wsparcia przed zbliżającą się zimą. Dlatego zbiórka odbywa się pod hasłem Podziel się ciepłem.
W tej chwili dzięki temu, że jesteśmy na Ukrainie, wiemy, co tam się dzieje, a oczami i uszami naszych wolontariuszy, obserwatorów i naszych kolegów z kijowskiego biura wiemy, co i gdzie jest najbardziej potrzebne osobom poszkodowanym w wyniku konfliktu na Ukrainie. Dlatego wiedząc o tym, będziemy zbierali zarówno pieniądze, gotówkę, za którą będziemy starali się kupić jak najwięcej rzeczy potrzebnych właśnie przed zimą uchodźcom, jak i kolekcjonować każdą inną pomoc, która może okazać się przydatna. Mamy nadzieję, że bardzo szybko uda nam się dostarczyć ją we właściwe miejsce, o czym z pewnością będziemy informować.
Oprócz koncertu odbędzie się także spotkanie z samorządowcami z Ukrainy, z obwodów, z którymi współpracuje samorząd województwa podkarpackiego.
Biorąc pod uwagę obecną sytuację, nie tylko sytuację na wschodzie Ukrainy, ale również to wydarzenie, które miało miejsce 16 września, czyli ratyfikacja umowy stowarzyszeniowej przez Parlament Europejski i Parlament Ukrainy, stawia Ukrainę w nowej sytuacji integracji europejskiej. W związku z tym nasi partnerzy ukraińskie potrzebują wyjątkowo w tej chwili czerpania doświadczeń z zakresu naszej reformy administracyjnej czy pozyskiwania funduszy europejskich.
Podczas koncertu o sytuacji na Ukrainie będą mówić zaproszeni goście, m.in. Bianka Zalewska, dziennikarka Telewizji Polskiej, która została ranna podczas relacjonowania wydarzeń na Ukrainie, a gwiazdą koncertu będzie zespół Perfect.